Trzeciego maja bieżącego roku w restauracji Polonez odbyło się uroczyste spotkanie z okazji dwudziestej drugiej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Spotkanie zostało zorganizowane przez Federację Polek w Kanadzie, Ogniwo numer siedem w Winnipegu. Corocznie panie z Ogniwa numer siedem wraz z zaproszonymi gośćmi spotykają się już tradycyjnie w restauracji Polonez, aby uczcić dzień narodzin tego jakże ważnego dokumentu w historii Polski. Zapraszamy na obszerne fragmenty tego spotkania, które obrazuje nie tylko głębokie przywiązanie do dalekiej ojczyzny, ale także szacunek dla jej historii i do naszych polskich tradycji.
Przybyłych, obecnych tego tego wielkiego święta narodowego dla wszystkich Polaków, jakim jest dwieście dwudziesta druga rocznica Konstytucji trzeciego maja.
Spotkanie otworzyła prezydent Ogniwa numer siedem, pani Maria Szymański.
Przede wszystkim chciałam, korzystając z okazji, chciałam serdecznie podziękować panu Bogdanowi Jabłońskiemu za to, że zechciał nas przyjąć tutaj w tym lokalu. Także brawa dla pana Bogdana. Chciałam także podziękować księdzu Krystianowi Sokal, który będzie naszym prelegentem. Ksiądz siedzi tam z tyłu, proszę się pokazać. Chciałam też podziękować Basi Malkiewicz za to, że wszystko tutaj zorganizowała i przygotowała i była, że tak powiem, silnikiem napędowym za to, za, z okazji tej imprezy. Dziękujemy, Basiu. Chciałam tylko zaznaczyć, że słowem jednoczącym nas wszystkich tutaj, którzy się tutaj zebrali, Jest słowo Polska. Mimo tego, że dzieli nas wielka odległość i nie możemy, nie możemy zapomnieć o tak ważnym wydarzeniu, które wzbogaciło naszą ojczyznę. Nie jest prostym zadaniem być Polką lub Polakiem, kiedy jesteśmy, kiedy mieszkamy w kraju, który jest tak daleko od Polski. To, że spotykamy się tutaj, aby uczcić to święto Konstytucji trzeciego maja, świadczy o tym, że kultywowanie polskiej tradycji, pamiętanie o polskiej historii jest dla Was czymś bardzo ważnym i za to bym chciała wszystkim serdecznie podziękować. Także Federacja pragnie kultu- kultywować tą tradycję, i którą jest właśnie tą, którą są właśnie te lunche trzeciomajowe, i mamy nadzieję, że ta tradycja będzie dalej kultywowana dzięki właśnie Wam, dzięki gościom, którzy chcą przyjść i spędzić z nami ten, ten majowy, to majowe popołudnie. Także e, krótko tylko o programie, e, więc za chwilę będzie podany lunch. E, zaraz po lunchu, ale jeszcze przed deserem, e, ksiądz Krystian Sokal e, wygłosi prelekcję, którą przygotował z tej okazji. A potem każdy, chyba ma, większość ludzi ma na stole słowa piosenki Witaj Maj, trzeci maj. Także spróbujemy, jak to będzie nam wspólne śpiewanie wychodziło. Chciałam też powiedzieć, że na pewno już większość z Państwa miała okazję przeczytać informatory, które zostały wcześniej rozdane. Są tam informacje o naszej nadchodzącej pięćdziesiątej rocznicy. Planujemy wielką galę w Fort Garry Hotel dwudziestego trzeciego listopada. Jest też informacja o obchodach trzeciego maja, które jest organizowane przez K P K i odbędzie się to w tą niedzielę w kościele Boboli. Także proszę zwrócić uwagę w waszych informatorach. Jest też organizowana zabawa pierwszego czerwca na poparcie kolonii dla dzieci z polskich szkoły, ale nie tylko, dla innych polskich dzieci. Także jeżeli ktoś ma ochotę zakupić bilety, proszę się do mnie zgłaszać.
Modlitwę przed posiłkiem poprowadził ksiądz Krystian Sokal.
Witaj maj, trzeci maju, Polaków, błogi raj, to jest mniej czy więcej znana pieśń, która szczególnie w dniu dzisiejszym nas jednoczy i nie ulega najmniejszej wątpliwości, że taki dzień jak dzisiejszy rodzi jakieś wewnętrzne zrywy, nie tylko w stronę ojczyzny, ale nieraz jakieś pomysły, które w większym czy mniejszym gronie polityków dają jakąś, jakąś właściwą, właściwy kierunek rozwoju naszego kraju. A jako katolicy wiemy, że Pan Jezus do siostry Faustyny powiedział, że jeżeli będzie mi ten naród zawsze wierny, to ja go wywyższę. Nie ulega wątpliwości, że ten dzień nastąpi. Ten dzień nastąpi. Mamy wiele znaków takich i Dlatego z tego się trzeba cieszyć. Łączymy się z naszą ojczyzną duchowo, ze wszystkimi Polakami na świecie, powierzając przez serce naszej Matki Królowej wszystkie nasze polskie sprawy. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i po... o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za tych, którzy oddali życie za ojczyznę, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Panie Boże, dziękujemy Ci za to nasze zgromadzenie w tym miejscu. Pobłogosław te dary, które z Twojej dobroci będziemy spożywać, tych, którzy przygotowali. Naucz nas zawsze dzielić się chlebem i radością z innymi. Pamiętaj o bezdomnych, bezrobotnych, o głodnych. Błogosław nasz posiłek i nas samych, naszą ojczyznę, nasze domy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Następnie pan Jerzy Bibik wraz z panem Józefem Biernackim zaintonowali tradycyjną piosenkę Witaj Maj, trzeci maj, która jest śpiewana na każdym z tych majowych spotkań.
Znaczy, że panorama dziejów blasku Konstytucji trzeciego maja pokazuje dwie przeciwległe sobie osoby.
Z kolei zebrani wysłuchali księdza Krystiana Sokala, który był tegorocznym prelegentem tej uroczystości.
Pierwszą z niej jest Zofia Fryderyka Augusta, urodzona w tysiąc siedemset dwudziestym dziewiątym roku w Szczecinie, której ojcem jest Christian August, zmarły w tysiąc siedemset czterdziestym siódmym roku, władca miniaturowego księstwa w Cesarstwie Niemieckim, a matką była Joanna Elżbieta, pochodząca z dynastii holsztyńskiej, która staje się księżniczką linii Anhalt-Zerbst. To późniejsza po prostu Katarzyna druga Caryca. Oczarowany Katarzyną Carycą, Poniatowski zbliżył się na tyle do niej, że w tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym roku rodzi się córka Anna, a trzy lata wcześniej syn Paweł.
Caryca z królem pruskim Fryderykiem drugim zawiera układ dotyczący kontroli polskich spraw wewnętrznych i sama mówi, dlaczego tego nie wykorzystać, skoro Polska szerzy się anarchią, a kraj coraz bardziej jest słabszy. Po czterech latach walki szlachta podporządkowuje się królowi, ale w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku Sejm ratyfikował porozumienie o rozbiorze kraju, a więc caryca bez najmniejszych problemów ingeruje w wewnętrzne sprawy Polski. Katarzyna jest wściekła, bo w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku nie udaje się powstrzymać zawarcia przymierza polsko-pruskiego, które jest niekorzystne dla Rosji. trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Sejm Czteroletni uchwala konstytucję, która mocno, którą mocno wspiera król August Poniatowski. Polska magnateria jest niezadowolona mimo wszystko z tego, wybucha wojna polsko-rosyjska i pod naciskiem August Poniatowski opowiada się za Targowicą, rozkazuje zaprzestać walk i ostatni promyk nadziei to jest oczywiście powstanie kościuszkowskie, wołające o wolność, całość i niepodległość, które wybucha w Krakowie dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. W tym czasie między stronami austriacką, pruską i rosyjską trwają kolejne rozmowy dotyczące już trzeciego rozbioru Polski, który dokonuje się dwudziestego czwartego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Stanisław August Poniatowski zostaje królem bez terytorium i dwudziestego piątego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku podpisuje w Grodnie swoją abdykację i tam pozostaje do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego szóstego roku, kiedy to umiera Katarzyna druga. Sam Stanisław August Poniatowski zostaje zaproszony do Petersburga przez Pawła pierwszego, zmarłego w tysiąc osiemset pierwszym roku, który jest przychylny naszemu królowi. Stanisław August Poniatowski niestety już nie może wiele zdziałać, ponieważ w dwa lata później umiera po swojej kochance w Pałacu Zimowym, Katarzynie Carycy, w Pałacu Zimowym w Petersburgu. Konstytucja trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku To jednak największe osiągnięcie prawodawcze Sejmu Czteroletniego, bo było wstrząsem pomyślnym i dobrze pomyślanym w życiu polskim, ale i międzynarodowym. Do dzisiaj głośnym echem także i poza granicami kraju jest nie tylko trzeciego maja jako święto narodowe, ale i to, że Stolica Apostolska powiększyła jego znaczenie, że jest to święto Matki Bożej Królowej Polski. My wiemy, że było nawet Królowej Korony Polskiej. No, notabene warto może nawet wspomnieć, że to musiało mieć jakiś wydźwięk w sercu, w świadomości generała Władysława Sikorskiego, który już w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku powiedział bardzo wyraźnie: Polskę widzę silną, bo katolicką. Konstytucja trzeciego maja w swej donosłości niesie kasację monarchii elekcyjnej, a wprowadza monarchię dziedziczną, co oczywiście wzmacnia państwo. Reformy społeczne, szczególnie w sprawie chłopskiej, były niewielkie, ale przewidywano zwoływanie co dwadzieścia pięć lat Sejmu ekstraordynacyjnego i wtedy będą dominować kwestie chłopskie na wielką, na wielką skalę. Konstytucja uznała, że katolicyzm jest religią panującą oraz zapewniła tolerancję i opiekę rządową nad innymi wyznaniami. Sejm czteroletni uchwalał konstytucję przez ciało złożone wyłącznie ze szlachty. Niektórych tutaj mamy wymienionych, mamy nawet przed sobą na karcie. I chociaż godziła ich interesy stanowe, to była dowodem troski. Nie o cele egoistyczne, co moje, lecz o dobro narodu jako całość. Już w tym miejscu trzeba powiedzieć, że Konstytucja trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, tej, tej konstytucji nie można mierzyć pojęciami dzisiejszymi. To absolutnie nigdy nie wolno tej miary przykładać. Ale ze wszech miar trzeba odwołać się do ówczesnego ducha osiemnastowiecznego. No oczywiście Konstytucja trzeciego maja była jakby swego rodzaju zamachem stanu, ale przeprowadzonym legalnie. Na czym to polegało? Otóż była to taka chwila, kiedy część posłów, a było ich stu osiemdziesięciu dwóch, opuszczało Warszawę. stu dziesięciu było jeszcze, stu dziesięciu było zwolennikami konstytucji, a siedemdziesięciu dwóch było takich jeszcze niepewnych. Ale była ostateczna liczba głosów, aby uchwała zasadnicza mogła być dokonana w sposób ważny.
Oczywiście były protesty i próbowano się sprzeciwiać. Wśród nieprzychylnych głosów był na przykład przeciwko Konstytucji trzeciego maja Antoni Czetwertyński i dwudziestu siedmiu innych posłów. Jako ciekawostkę e, warto dodać, że taki poseł Suchorzewski e, sprzeciwiał się Konstytucji trzeciego maja tak mocno, proszę sobie wyobrazić, że oświadczył, że zabije swego przyprowadzonego do Sejmu syna, bo nie chce, aby żył on w nowym ustroju. W Kórniku w bibliotece zachował się protokół Towarzystwa Przyjaciół Konstytucji trzeciego maja. To poufna organizacja złożona z masonów, której zadaniem było kierować Sejmem tak, aby Polska mogła się odrodzić. Pierwsze ich posiedzenie odbyło się dwudziestego pierwszego maja, a ostatnie odnotowano czternastego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Towarzystwo liczyło dwustu trzynastu członków, to jest czternastu senatorów, stu dwudziestu pięciu posłów i siedemdziesięciu czterech arbitrów, to jest bywalców galerii sejmowej. Sam król Stanisław August Poniatowski w liście do Debolego, posła polskiego w Petersburgu, pisał tak, że Polska bez jakiegoś związku obcego utrzymać się sama przez się bezpiecznie nie może i że tych obcych potencji, które nas otaczają, jednak najmniej dla nas niebezpieczne byłoby taż sama Moskwa. Największe dobro, a przynajmniej najmniejsze zło ojczyzny mojej, mówił król, było i będzie zawsze jedyną wskazówką moją. I pisał dalej: gdyby jednak czego strzeż Boże, na, narodowy jaki krok otwarty przeciw niej nastąpił, ja domowej wojny przeciw własnemu narodowi podnosić nie będę, bo z narodem żyć i umierać mam powinność. Dziękuję.
Ze względów realizacyjnych przedstawiliśmy tylko skromne fragmenty prelekcji księdza Krystiana Sokala, która była nie tylko bardzo interesująca, ale zawierała też ogromny zasób faktów historycznych, które pozwoliły słuchaczom na głębszy wgląd w dynamikę, atmosferę i politykę tego ważnego wydarzenia w historii naszego narodu. Chcemy poinformować naszych widzów, że niniejszy felieton wraz z pełną wersją prelekcji księdza Sokala będzie dostępny na dysku D V D. Zainteresowanych, którzy wyrażą chęć posiadania takiego dysku, prosimy o skontaktowanie się z naszą redakcją, pisząc na adres nasza Manitoba at shaw dot c a.